Witajcie na kanale Roadtohappiness. Powoli przygotowuję dla Was film już na piątek. Będzie na nim widoczne, jak pakujemy rzeczy do schroniska w kartony. Zobaczycie, jak to wygląda, ile nam się udało zebrać i jak to tak fizycznie wygląda, a wygląda naprawdę mega. Chciałabym, abyście to Wy wybrali następny cel zbiórki. Mamy dwie propozycje, jest to Centrum Adopcji Niechcianych Gryzoni lub TOS. Ogólnie dzisiejszy film będzie taki dłuższy, bo chciałabym trochę porozmawiać na temat świnek morskich i odpowiedzieć na kilka zadanych przez Was pytań. Mam dla Was jeszcze jedną propozycję, abyście pisali pod tym filmem pytania, a ja złożę je w całość. No i zrobimy takie małe Q&A, gdzie odpowiem Wam na wszystkie zadane pytania pod tym filmem. Jeżeli będzie ich mniej, będę odpowiadać na nie w shortsach, a jeśli zbierze się naprawdę spora ilość pytań, zrobię z tego osobny film. Mam kolejne pytanie, jaką rasę świnek morskich polecamy? My mieliśmy do czynienia tylko z gładkowłosymi świnkami morskimi, ale tutaj rasa nie jest ważna, dlatego że każdy prosiaczek zasługuje na miłość, ciepły dom i szczęśliwe życie. Zobaczcie, jakie one mają cudne pysie i jak je nie kochać. Następne pytanie, jak często sprzątamy w klatce naszych świnek? To zależy, bo podchodzimy codziennie, aby obejrzeć stan klatki, również i stan prosiaczków. No i sprzątamy, jak tego wymaga, średnio co 1-2 dni zimą, w okresie letnim co jeden dzień, a kuwetkę należy wymieniać codziennie, tak samo jak pokarm, czy sianko, czy warzywka. Zawsze zbieramy, żeby zawsze miały pod dostatkiem świeże warzywa, tak samo i wodę. Wodę też należy zmieniać nawet kilka razy dziennie. Myślę, że w następnym roku zaczniemy odkładać już na lepszej jakości sprzęt, na lepszą kamerę oraz programy do montowania na komputerze, abyście mieli dobrej jakości filmy, bo wiadomo, że lepszej jakości filmy zmontowane lepiej się ogląda. Mimo tego jest Was wielu, którzy oglądają, mimo tego, że mamy słabe filmy, oglądają je, zostawiają łapki i komentarze, motywuje nas to do działania. Na razie, tak jak mówiłam, wszystko robię na telefonie, no i ta jakość nie jest powalająca. Chciałabym, aby Wam się to dobrze oglądało i słuchało. Wiadomo, że jak będzie na przykład jakiś mikrofon, nie będzie słychać tych szumów czy dźwięków w domu, będzie lepiej to wyglądać pod kątem my będziemy się dobrze czuć, a Wy będziecie mogli spokojnie obejrzeć bez żadnych szumów, szelestów, bo to wszystko niestety słychać, gdy się nagrywa telefonem.
Kolejna ważna sprawa to niedługo Pysia idzie do weterynarza na kontrolę taką, żeby zobaczyć, czy stan u niej jest bardzo dobry. Szyszunia po ostatnim badaniu ma dobry stan zdrowia, jest zadbana, futerko ma czyściutkie, nie ma żadnych chorób i odkąd u nas jest, nie zachorowały na nic, to znakiem tego, że bardzo dobrze opiekujemy się świnkami morskimi i dlatego chciałabym Wam pomóc, jeżeli macie jakieś pytania, a macie prosiaczka, dopiero zaczynacie przygodę z tymi oto cudnymi zwierzątkami, napiszcie w komentarzu, my chętnie na to odpowiemy. Bardzo nam miło, że jest już Was coraz więcej i mamy do kogo pogadać, czy coś ponagrywać. Tak to wiecie, ja bym wstawiała filmy raz na jakiś czas, a teraz postanowiłam robić dłuższe filmy, ponieważ większości z Was się podobają tego typu nie shortsy, a długie filmy, gdzie można się więcej wypowiedzieć. Jeżeli są jeszcze tutaj ludzie, którzy zastanawiają się, czy kupić prosiaczka, czy jakiegoś innego gryzonia, na pewno powiem Wam o zaletach posiadania świnki morskiej. Są to zwierzęta stadne przede wszystkim, czyli decydując się na jednego prosiaczka, musisz wziąć pod uwagę, że za chwilę będziesz musiała wziąć kolejnego. Są to zwierzątka, które tego wymagają. Kolejna rzecz, są bardzo towarzyskie i gdy się przyzwyczają już do właściciela, okazują ogromną miłość. Są to aktywne zwierzątka, które wymagają uwagi człowieka, wydają przez siebie dźwięki, które po czasie już są przez nas rozumiane, wołają, kiedy są głodne, kiedy są złe, kiedy mają brudno, też potrafią się odezwać. Kiedy są bardzo zdenerwowane, to już po czasie umiecie te dźwięki rozpoznać. Najczęstszym dźwiękiem to jest wołanie o jedzenie. Można z nimi podróżować po wcześniejszym przygotowaniu. Są zwierzątkami, które wymagają uwagi człowieka, ale człowiek nie zastąpi im drugiego osobnika tego samego gatunku. Są to zwierzęta, które muszą wychodzić na codzienny wybieg, lubią być głaskane i brane na ręce. Są zwierzątkami raczej łatwymi w oswojeniu, chociaż czas i ile to trwa zależy od charakteru świnek morskich. Kolejna rzecz to każda świnka ma inny charakter i do każdej świnki trzeba podejść indywidualnie. Dam Wam na przykładzie, na przykład Pysia daje się brać na ręce, nie ucieka, a Szyszka jest taka, że boi się momentu brania na ręce, ale jak już ją weźmiesz, kładzie się na kolanach, daje się pogłaskać i sobie tak po prostu spokojnie leży. Niektóre świnki, i to jest całkowicie normalne, nie lubią momentu brania na ręce. To tak jakby wiecie, Jak ludzie, mamy swoje właściwie upodobania, czegoś nie lubimy, a ktoś inny to lubi, no to tak samo jest z prosiaczkami, mają swoje charaktery. Przede wszystkim są to zwierzęta, które samodzielnie nie wytwarzają witaminy C, dlatego podajemy ją w kroplach, odpowiednio do wagi lub w warzywach. U nas prosiaczki nie chcą przyjmować witaminy C w kroplach, może i lepiej, bo dajemy ją w naturalnych warzywach, też wyliczoną na masę ciała. Głównym pożywieniem świnki morskiej są zioła i sianko. Karma czy jakiś granulat to tylko dodatek. Najlepsza karma to Cavia Complete. Jest jedną ze sprawdzonych karm, którą polecamy. Nie kupujcie żadnych kolb ani karm z marketu, ponieważ im to szkodzi i będą miały problemy z żołądkiem oraz z jelitami. Podajemy tylko lekkostrawne warzywa, delikatne, jakie na przykład to ogórek, pietruszka, papryka. Papryka ma bardzo dużo witaminy C. Unikamy warzyw wzdymających. Prosiaczki chorują również na różnego rodzaju przeziębienia, nowotwory, problemy z jelitami, dlatego musimy dbać o to, aby miały tego pożywienia i mogły jeść tylko to, co mogą jeść naprawdę. Raz w roku bądź raz na pół roku, w zależności jaki macie budżet, powinniście jeździć na kontrolę ze świnką morską, tak bez żadnej przyczyny, ale by sprawdzić stan prosiaczków. Na rzecz to powinniście ważyć świnkę morską raz na miesiąc i zapisywać ją w jakimś zeszycie, żebyście mieli kontrolę, bo taki zdrowy prosiaczek powinien ważyć do 1200 gram, czyli kilo 200. Są to zwierzątka bardzo spokojne, lubią biegać, lubią się wyhasać, dlatego codzienny wybieg jest tutaj bardzo ważny. Powinniście je wypuszczać po pokoju i spojrzeć na nie. U nas prosiaczki już przestały gryźć kable, więc to jest dla nas taki plus, bo wiemy, że wiedzą, że tego nie wolno. Prosiaczki bardzo lubią towarzystwo ludzi i lubią się z nimi komunikować poprzez wydawane właśnie przez siebie dźwięki i my po czasie już rozpoznajemy, o co wołają. Są to naprawdę zwierzęta charakterne, decydując się na prosiaczka. Średnia długość ich życia to od 6 do 8 lat, jeżeli wszystko jest dobrze i mają dobry stan zdrowia. Niektóre choroby łapią już przy urodzeniu, a wychodzą po latach, dlatego tak ważna jest kontrola raz w roku, żebyście nie byli potem zdziwieni, że coś mu nagle jest, a nic mu nie było. Dziękuję, kochani, za oglądanie, zostawcie komentarz i łapkę.